Boże, no ten domek totalnie wygląda jak... Ej! Ej, proszę się do mnie nie włamywać! Ej, ty mi zaraz drzwi rozwalisz, zwariowałeś? Co ty? Idź sobie. Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud i witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore, dokładnie tak, hardkorowy w Minecraft. Ciekawe, czy dziś jest ten dzień, w którym zginiemy, czy jeszcze kilka odcinków sobie tutaj pożyjemy. Wszystko wyjdzie w praniu, w każdym razie plan odcinka jest następujący. Słuchajcie, musimy zbudować sobie jakiekolwiek schronienie tutaj na tej górce, żeby mieć własny dom, żeby być niezależnym, silnym graczem Minecrafta i móc sobie po prostu rozbudowywać się powoli i przetrwać noc i tak dalej, i tak dalej, więc słuchajcie, nie będziemy tutaj zwlekać. Ja tutaj tylko delikatnie wyznaczyłem wstępne plany takiego malutkiego domku na start. To nie będzie mój ostateczny domek. Zaufajcie mi, naprawdę zrobię coś większego, ale na razie muszę po prostu mieć gdzie się schować i w sumie jak tak myślę, to przecież ja będę wyglądał, jakbym miał domek villagera w sumie troszeczkę, nie? No cóż, cóż, tak samiutko będzie, ale trudno, to co? W sumie, wiecie, zamaskuję się, żeby wszystkie creepery zombie nie myślały, że to jest prawdziwy gracz, tylko że to jest po prostu wieśniak jakiś, nie? Ej, ale w sumie nie jestem wieśniakiem, odwalcie się ode mnie. <laughs> Nie no, nie wiem co tutaj zrobić, w każdym razie zbudujemy sobie ten domeczek tutaj taki na starcie, yy, dokładnie tak. I słuchajcie, jeszcze, jeszcze ważna rzecz na wstępie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco. Kliknijcie ten dzwoneczek, żeby po prostu, wiecie, każde kolejne odcinki wam się pojawiały centralnie na telefonie, na komputerze od razu. No i łapka w górę i komentarz mile widziany, jeżeli wam się materiał oczywiście spodoba. No ale to już wszystko zależy ode mnie i od was, jak wy to przyjmiecie, czy to jest dla was content, czy nie. A teraz już przechodzimy do budowania, nie będę już was więcej tutaj mm, odciągał od samej gry. No i słuchajcie, mm, co by tu zrobić? No w sumie mały domek, kilka okienek by się przydało tylko i daszek tak na chwilę, dosłownie na chwilę. Bo jednak potem chcę zbudować jakiś fajny dom, ale no nie możemy mieć, wiecie, muszę mieć jakiś magazyn, muszę mieć gdzie schować jakieś pojedyncze rzeczy i myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby to zrobić, więc szybko przeróbmy. Ja ogólnie musiałbym jak najszybciej zrobić właśnie drzwi i dach, bo zaraz się zrobi ciemno. Yy, tak, już zachodzi słońce. Ogólnie na razie usunąłem ten mod z tymi dźwiękami, ponieważ coś mi kolidowało na komputerzu moim, więc stwierdziłem, że na razie muszę dać na wstrzymanie. Zobaczymy sobie jak... Yy, chwila, załatam na razie, bo nie mam szkła, a nie chcę, żeby mi coś tu strzelało. W każdym razie, no, nie działało. Przez chwilę mi coś nie działało, więc stwierdziłem, że na razie dam na wstrzymanie, zobaczymy, poogarniam jak to będzie działało i wtedy już wróci ten modzik, mam nadzieję.
No musi wrócić w sumie, bo był super, nie? Moim zdaniem super, chociaż troszeczkę z muzyką to kolidowało, wiadomo, no ciężko to tak dograć, nie? Ale coś, coś zrobię, żeby było git. Yy, w każdym razie teraz myślę, że też i tak będzie ok, więc nie ma co też narzekać. Yy, teraz trzeba by, słuchajcie, troszeczkę tutaj podbudować nam yy, wyżej jeszcze te filary. Na tych filarach oprzemy podstawy dachu. Podstawy dachu są bardzo ważne, żeby dach nam się nie zawalił. Oczywiście nie działa to w tej grze, aczkolwiek w Valheim jak najbardziej, więc trzeba uważać na takie rzeczy. Yy, a nie, no teraz to tylko dla zabawy, w sensie to, to mówię nic, nic na poważnie. Aczkolwiek są takie mody do Minecrafta, gdzie działa fizyka i te sprawy, no to, to jest na pewno ciekawe, ale trochę przesada moim zdaniem. Jakby Minecraft stoi tym, że można tutaj budować do woli i robić co się chce, a takie ograniczenia w postaci no takiej fizyki realistycznej moim zdaniem nie pasują do tej gry. Nie ma co tutaj kombinować. To jest gra, gdzie można popuścić wodze fantazji i budować jakieś naprawdę potężne budowle, a wiecie, z, z takim modem, o którym tutaj wspominam, no to trochę się mija z celem, moim zdaniem. Możecie napisać, co sądzicie, bo y, czy powinna być fizyka w Minecrafcie, czy niech zostanie tak jak jest. No bo nie, nie, dla mnie to jest totalnie na nie jestem i ja się nie zgadzam, jakby Notch, Notch, Boże, Notch, wiecie od kiedy już Notch <laughs> nie jest twórcą Minecrafta? Od wieków, a ja mówię tu o Notchu, no masakra. Taki to jest stary gracz Minecraftowy, który się mądruje po prostu, aha, już dawno jest nie na czasie, nie? Taki boomer totalny ze mnie, ale cóż.
Boomerzy też chcą sobie pograć w Minecrafta. Ja jestem boomerem, który chce pograć w Minecrafta i sobie pogram w Minecrafta.
Mam nadzieję, że trafię do was, to może młodszych widzów, może, no nie wiem, czy w moim wieku, no jeżeli ktoś ma powyżej dwudziestu lat, to napisz. W każdym razie słuchajcie, bo mnie tu szkielet atakuje, ja tutaj gadam jakieś głupoty. O kurde, nie, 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 słuchajcie, muszę wejść najpierw do środka. Chodziło mi o to, dwudziestoletni powyżej widzowie, jeżeli ktoś taki jest, to wow, napisz w komentarzu, bo po prostu wydaje mi się, że średnia wieku mimo wszystko jest mniejsza na YouTubie i mało kto starszy ogląda Minecrafta, ale w sumie mogę się mylić, więc wiecie, to tylko takie moje gadanie tutaj totalnie. Dobra, słuchajcie, bo mnie tu szkielet napastuje, ja jeszcze na dodatek... Ej, głupio robię, głupio niesamowicie zrobiłem, ja przecież jestem na hardkorze, ja nie mogę sobie wskakiwać, kurczę, w te. Co ja robię? Wow, zagadałem się totalnie, mega głupio. I widzicie, to są efekty. Najgłupsze miejsce, żeby posadzić te chyba w tym momencie, no. Zerwę sobie to i zniszczę te.
To nie jest dobry pomysł, żeby tutaj to było, bo ja więcej krzywdy sobie zrobię niż tym przeciwnikom, które bym, których bym chciał tym, nie wiem, obronić się przed nimi w ten sposób, nie? Więc spoko, dobra, szkielet pokonany, my żyjemy nadal, więc jest okej, odcinek trwa, my się bawimy dalej i budujemy, i budujemy cały czas tutaj. Zaraz to sobie dobudujemy. Kurczę, dawno właśnie tak nie gadałem na giga jakieś potężne tematy w trakcie jakiegoś robienia czegoś takiego <laughs> i mi ucieka język normalnie i nie wiem, co się dzieje. Wiecie, komentować coś, co robię, jest dużo łatwiej, na przykład, że o, teraz tutaj jeszcze to buduję, o, teraz coś zrobię tutaj, no to spoko, nie? Ale mówienie zupełnie o czymś innym jest już pewnym wyzwaniem, które muszę się nauczyć, ponieważ to jest challenge taki dla mnie, żeby tak umieć robić i koniec. Mm, dobra, słuchajcie, zrobiliśmy ten daszek, ale ja bym go ośw... Tam jest Enderman, nie podoba mi się takie coś. W sumie nie trzeba chyba oświetlać dachu, bo nic się nie respi na schodkach, z tego co mi się wydaje, chyba że boomer nie ma racji. Ale to już mnie pewnie wyjaśnicie w komentarzach. Mam nadzieję, <laughs> przynajmniej. Dobra, tu sobie zrobię takie okienko do góry. No przecież to jest totalnie domek wieśniaka. No, chciałem zbudować coś oryginalnego? Nie. Domek wieśniaka. Tu jest trochę mniejszy. U, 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 u. Baby zombie, baby zombie, baby zombie. Nienawidzę ich, po prostu ich nienawidzę. To jest najgorszy mobek w grze. O, to on się prawie przyczynił do mojej śmierci wtedy. Gdzie on jest? Jeszcze pająk tutaj gdzieś będzie, więc też go musimy pokonać. Dobra, chodź tu, baby zombie. Mam nadzieję, że podejdziesz. Czy on będzie niszczył drzwi? Uhu. <laughs> Ała! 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 Dobra, poszedł. To najważniejsze w sumie. Pokonaliśmy tego baby zombiaka, więc już teraz troszeczkę spokojniej. Wiadomo, zaraz nam gdzieś tu pająk wparuje pewnie. I to nie będzie zbyt przyjemne. Ale na razie cieszmy się jego brakiem obecności tutaj. Na razie jesteśmy w, w porządeczku. Boże, no ten domek totalnie wygląda jak... Ej! Ej, proszę się do mnie nie włamywać. Ej, ty mi zaraz drzwi rozwalisz, zwariowałeś? Co ty? Idź sobie stąd, nie chcę cię tutaj. Wow, ja zapomniałem, że to jest... <gasps> Co? A, okej, jeszcze kolejny? O, muszę zrobić mimo wszystko miecz, bo zaraz toporek mi się skończy. Miecz też się przyda. Nie zrobiłem miecza, prawda? Nie zrobiłem, więc pyk, cyk, myk, pyk, już jest miecz. Ale włamywacze! <gasps> Z drzwiami idzie! Dzięki, daj mi te drzwi. Pyk. No i super, i mamy drzwi do kolekcji kolejne. Muszę zrobić jakiś, wiecie, przeskok, żeby mi nie wparowywały do domku, bo jakbym awczył albo coś robił, to będzie y, złe, jeżeli bym zginął, nie? Więc y, muszę zrobić sobie jakieś zabezpieczenie, wejście jakieś bezpieczne. Ale na razie, póki jestem tutaj i pilnuję tego, to nie ma takiej potrzeby. Na ten moment to ja czym prędzej po prostu sobie jeszcze zrobię łóżeczko. I pójdziemy szybko spać. Ustawimy respa, bardzo potrzebny resp, w razie czego jak zginiemy, to się zrespimy w łóżku. Jasne, jasne, na hardkorze, nie? <laughs> No ale cóż, no bywa i tak, nie? No potrzebny jest widocznie.
Tak domyślnie jest i tak już będzie. Yy, dobra, mamy tutaj pozbierane różne różności i teraz moim zamiarem, moim planem byłoby posadzenie troszeczkę tych rzeczy, co ja mam tutaj. Yy, w sumie wszystkich. Wszystkie rzeczy tutaj i teraz tak, zróbmy sobie na razie motykę kamienną, nie potrzebujemy lepszej, bo mamy bardzo mało nasionek. Więc wyjdźmy sobie gdzieś tutaj na naszą łąkę, polanę, jak zwał, tak zwał. O, tu jest pająk. W każdym razie my tam nie pójdziemy, pójdziemy sobie tutaj. I troszeczkę... Uuu, szkielet! Szkielet, szkielet, szkielet. Yy. Co, mnie nie widział? Co za koleś? <laughs> Dobra, szybko pokonany, ale full focus był, nie? Yy, dobra, w każdym razie tutaj sobie zrobimy mini farmę, tak na początek, taką mini farmeczkę, żeby można było się yy, tutaj powoli z jedzonkiem ładnie rozwijać. Yy, I żeby się rozwijać z jedzonkiem, przydałoby mi się jeszcze troszeczkę zebrać mimo wszystko yy, tego tutaj oto surowca, jakim są nasionka, żeby mieć zboże potem, żeby mi rosło i żebyśmy wszyscy byli szczęśliwi. No ale jak widzicie, bardzo, bardzo mało coś dropi tego zboża, w sensie nasionek. Ale cóż, dobra, trzy nasionka na dobry początek farmy. Wie... Boję się go atakować, wiecie? Ale mogę zawsze wejść do wody, nie? Opa, no i co mi zrobisz? No i co, nic mi nie zrobisz? Ha! Dobra, nie podejść za blisko, bo on może mnie, kurde, myknąć. I pyk, poszło. I patrzcie, co mamy! Mamy grass blocka bez Silk Toucha, więc mega spoko. Wypadł nam z naszego tutaj Endermana. Będziemy mogli sobie zrobić pod ziemią, zasiać trawę czy coś, jak będziemy chcieli robić jakieś eksperymenty, to mamy już pod ręką grass blocka, więc moim zdaniem fajnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy cztery tutaj na razie te nasionka. Wow, advancement. I tutaj sobie jeszcze ziemniaka pykniemy. Mm, ziemniak, ziemniak, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Ym, mam tutaj trochę bona, więc bon milujmy to. Szkoda, że nie urosło całkowicie. Mógłbym już, wiecie, zapodać kolejne, no ale trudno, można i tak. I słuchajcie, krowy. Zbierzemy sobie krowy, jak tylko zboże będę miał, żeby zrobić farmę, bo to jest mega potrzebne, żeby potem mieć skóry i zrobić bookshelfy. Yy, więc trzcina i krowy to są ważne tutaj rzeczy w sumie, więc muszę zająć się tym na poważnie. No i słuchajcie, leci tutaj trzcina, jak tego zapodamy praktycznie dookoła tutaj wiochy, no to trochę nam urośnie mimo wszystko, nie? Więc, więc to będzie spoko. O, proszę, już Chickendo tutaj za mną chodzi, bo mam nasionka. Ale nie, nie potrzebujemy kurczaków jak na razie. W sensie, nie, idź sobie kurczaku tam, żyj spokojnie, spokojnie. Ja sobie tu się zajmę innymi <laughs> rzeczami w tym czasie. Ej, ziemniak już chyba wyrósł, nie? To jest chyba gotowy ziemniak. Tak jest, to był gotowy... O, kolejny. Ej. Ej, ja chciałem z tobą pogadać, a ty takie rzeczy robisz? Ej!
Co on tak zwiewa przede mną? What? Nie mam pojęcia. W każdym razie nie będziemy aż tak daleko za nim biec, ponieważ to jest proszenie się na, naprawdę o, że tak powiem, wpiernicz. No ewidentnie nie chcę tego dostać tutaj, więc grajmy na bezpiecznie i tak to rozwiążmy. Dobra, teraz sobie zasadzimy drzewa. A co? Zasadzimy i niech sobie rosną. Zbierzemy sobie potem je z tego miejsca. Nie będziemy musieli nigdzie latać za bardzo. Mm, tylko tutaj na spokojnie z naszej polanki, tutaj łąki, zmienimy ją w malutki lasek. Będzie ma bardzo przyjemnie, a ja w tym czasie zbiorę, no mam tutaj kamienny toporek, zaraz muszę zrobić żelazny, ale ten kamiennym sobie zbiorę i się rozejrzę, czy nie ma creeperów, nie ma. Yy, I właśnie tak, zbierzemy to. I przyda się ten budulec mimo wszystko, żeby niedługo wybudować prawdziwy domek, a nie domek villagera. Bo jak ja to zacząłem budować, to troszeczkę, <laughs> troszeczkę słabo wyszło. Ale patrzcie, jaka wysoka trzcina. Zbieramy całość i posadzimy zaraz w tamtym miejscu, gdzie mamy też tą tutaj. Niech to się pięknie rozrasta. O, mamy jabłuszko, mamy sadzonki, wszystko pod kontrolą. Bardzo fajnie. I już tutaj się robi taka mała chillera utopia, póki oczywiście nie przyjdzie tutaj jakiś okrutny zombie i różne takie. Ale wstępnie jest okej. No w sumie patrzcie, taki pseudodomek villagerowy, ale w sumie wygląda słodko moim zdaniem. Bardzo spoko. Więc niech zostanie sobie, a ja bym zebrał sobie troszeczkę yy, piasku. Troszeczkę piasku, żeby mimo wszystko zrobić sobie szyby. Zawsze się przyda szkło do jakichś potek, do jakichś właśnie szyb, do w sumie niczego innego chyba, nie? Do T N T, ale no na razie T N T to raczej nie mam zamiaru robić, bo no nie mam po co. Aczkolwiek w dalszym etapie czemu nie? Będziemy sobie ryzykować troszeczkę, nie? No, ale zaraz sobie wstawimy tam szkło. Fajne jest, bardzo fajne to miejsce. Ja tutaj naprawdę muszę zaplanować jakiś fajny domek, taki lekko średniowieczny wydaje mi się. I myślę, że będzie fajnie sobie tam mm, funkcjonować. Tutaj mamy takie oto jezioreczko. Oświetlimy je, żeby tutaj nic złego nam się nie zrespiło. Może zrobimy tak. O, i teraz już nie powinno tutaj nic nam potwornego się pojawić. I tu możemy wejść na górę jakoś? Nie możemy za bardzo, nie ma takiego łatwego wejścia. O, ja nie mam tutaj przy sobie, słuchajcie, dirta. Muszę zebrać jednego dirta, żeby zrobić sobie tutaj hopkę. I tym sposobem z łatwością się już tutaj wespniemy i będziemy sobie mogli tu funkcjonować, tak jak już wcześniej w sumie powiedziałem. Ale tak, dobudujmy jeszcze to, żeby tutaj nam nie szpeciło. Yy, tutaj jest na gotowo już teraz. Yy, I przydałoby się też oświetlić mimo wszystko ten mój pseudodomek. Yy, więcej węgla będzie trzeba, chociaż nie, węgiel jest. Okej, węgiel jest. Kurczę, zaraz kichnę, już to czuję po prostu. Zobaczymy, czy kichnę, czy nie kichnę w tym odcinku. Mm, obstawiajcie zakłady. <laughs> Nie no, nie obstawiajcie zakładów, no zaraz się okaże, ale chyba na razie nie. No nieważne, nieważne. Yy, dobra, tutaj damy sobie światełeczko.
I tutaj sobie damy światełeczko i w tym czasie sobie ten workbench niech zostanie, bo tu mamy drugi. Ja tu sobie zbuduję tylko jeszcze piecyk i za pomocą tego piecyka tutaj będziemy mogli sobie to szkło pyknąć. Na początek osiem, tyle ile jest po prostu z jednego węgielka, a resztę odłożymy sobie tutaj. O proszę, dwa nasionka, nawet nie wiem kiedy je zebrałem. Mamy trochę brzozy, mamy trochę ciemnego drewna, cały czas sobie coś tu będziemy zbierać, więc spoko. I teraz słuchajcie, jak ja już wstawię szyby, to ja je zrobię na tym poziomie, bo nie ma sensu, żeby one były tak wysoko, żebym nic nie widział. A tak, to będę tutaj miał ładny widoczek yy, i będę mógł kontrolować po prostu, czy nic złego się na zewnątrz nie dzieje. O, proszę bardzo, cyk, myk, pyk. No i teraz już na bezpiecznie możemy kontrolować naszą dzielnicę tutaj, żeby nic złego nam nie wparowało. Te krowy jeszcze bym zebrał jakoś w międzyczasie, ale kurczę, musiałbym zrobić, yy, słuchajcie, płotki. Mm, troszeczkę płotków by się przydało. Nie pamiętam, czy płotki są bardziej... Jak to się robiło? Czy to się robi tak? Czy tak się robi furtkę? Tak się robi płotki, okej. Yy, to zrobimy sobie pięć i zrobimy tak. I mamy troszeczkę... Za mało mamy płotków. Yy, jeszcze zrobimy tak. Dobra, już mamy więcej płotków. I nie mamy drewna. Mm, <laughs> nice. Nicely done. Dobra, zbierzmy sobie w takim razie drewno tutaj z okolicy. Mm, o, tam golem chodzi, pilnuje cały czas. Golem mister Tomasz. Cały czas tam y, króluje nad wioseczką. Patrzcie, jak się włóczy powoli. Obserwuje dzielnicę. O, tam zboże urosło, słuchajcie, zaraz się podkradniemy tam do wioski i zabierzemy im trochę zboża, no bo słuchajcie, jak to mi ma rosnąć tak powoli, to ja se chętnie tu podwędzę, nie? Mam nadzieję, że mister tutaj golem się nie zezłości, bo oj, tu już idzie jakiś mister Farmer. Siup, ale oczywiście nie będziemy jacyś źli i zasadzimy z powrotem. Proszę bardzo, ziemniaczki też są tutaj, marchewka. Wow, oni mają tutaj wszystko. What? Ale tutaj urodzaj. Co jest? Dobre. Dobre, dobre, bierzemy to wszystko. Wszystko mi smakuje tutaj, jak najbardziej. A co, jak za darmo, to i ocet słodki, nie? Jak to mówią. Już ziemniaczków trochę mamy. Mamy troszeczkę tego bitruda w ogóle niepotrzebnego, więc <laughs> zasadzimy im to. Niech sobie to sadzą jak lubią, bo ja niezbyt. I teraz przejdźmy, bo jeszcze na tej drugiej farmie też. Oni coś tutaj, jakieś niezłe obiboki z nich. Co to za spotkanie dzisiaj na środku tutaj? Halo? Coś robimy ważnego? Coś się dzieje? Ja muszę trady zrobić z farmerem jakieś, żeby, żeby po prostu zdobywać emeraldziki. Myślę, że będzie spoko, jak sobie u niego będziemy tradować jakieś ciekawe rzeczy. Jak na razie są dosyć drogie, ja też nie mamy tych rzeczy, więc nie ma co. Ale jak będziemy mieć więcej marcheweczki, to potem jak wlecą trady, to kurczę, emeraldy będą nam w kieszeniach pięknie brzdękoliły, że tak powiem, nie? Więc yy, trzeba to zrobić. Dobra, rozwaliłem co nieco im tutaj, no trudno, może się obrażą, może nie. Ja to potrzebowałem, to jest dla y, tutaj godnych, dobrych celów. My to musimy wykorzystać i sobie zasiać, zasadzić. Yy, Ale żeby to zrobić, to przydałoby się chyba też w spanko zaraz i sobie wszystko obsadzimy. Wow, tego jest naprawdę dużo. Yy, jeszcze sobie zróbmy w tym czasie toporek, bo nam się skończył. Yy, tak jest, tego beetroota w sumie tu odłożę, bo nie potrzebuję. Yy, wheat już sobie zbierzemy i krowy tym sposobem zagonimy sobie do zagródki, którą zaraz szybko machniemy. I będziemy już mogli powoli zacząć proces rozmnażania tutaj naszych zwierzaków, yy, tak żeby mieć tej skóry dużo. W każdym razie, czy ja już mogę iść spać? Nie mogę iść spać. Jeszcze słoneczko musi tam zajść. O, patrzcie, jak pięknie. Wow, jak szybko zachodzi. Nice! Come on, leć szybciej, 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 szybciej. Nie powinienem raczej gwizdać do mikrofonu, bo pewnie to strasznie głośno słychać. Ale dobra, słoneczko już prawie zaszło. Już można się położyć spać, więc bardzo fajnie. Idziemy sobie w spanko i zaraz idziemy tam ogarnąć zagrodę. Mm, dobra. Spanko już zostało poczynione. Tu sobie możemy na spokojnie zeskakiwać ogólnie, więc fajnie. Taki szybki tutaj skrócik, ale piękny wschód słońca na naszej tutaj farmie. Mega fajnie. Wykorzystajmy to właśnie do obsadzenia tutaj tego wszystkiego. Tutaj troszeczkę zboża. Pyk, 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 pyk. Hmm, jeszcze tutaj sobie będziemy dalej z tym szli. Yy, jeszcze tak. Dobra. Cyk, myk, pyk, cyk, myk, pyk. Dobra, jest. I ziemniory. Ziemniory w sumie tak tutaj nie w pięć, nie w dziewięć yy, obsadziłem. W takim razie są otoczone yy, przez nasze tutaj... O, tu o jedno za daleko, tego nie trzeba. Przez nasze zboże. Ale trudno. Wszystko jak wyrośnie, to sobie zbiorę i będzie po prostu profit. Tu też jest za daleko, bo to nie urośnie. Nie urośnie, to po prostu nie będzie nawodnione. I tutaj ziemniaczki sobie niech idą. Będą smaczne ziemniaczki z piekarnika. Będą na pewno jedzone, więc spoczko. Dobra, jeszcze troszeczkę. Tutaj też to już nie zadziała. I tak jak teraz sobie obsadzimy wszystko, więc jest spo... Ech. Siedź tu w tej ziemi, no. <laughs> Dobra, tutaj nam nic nie urosło. Marchewki jeszcze, dobra, jeszcze nie, nie wszystko skończone. Yy, coś takiego sobie tutaj jeszcze zasadzimy. Marchewkowe, tutaj jest na pięć, to już nie sięgnie, więc to pyk. I tutaj marcheweczki. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa. No matko, ile tego mamy? Zaraz jakieś automatyczne te farmy trzeba będzie pyknąć. No serio, bo przecież... Kurczę, z tym to ja się nie, nie, nie przejem tego. A poza tym obsadzać to wszystko i zbierać to będzie kupa roboty. A takie automatyczne szybko pójdzie, raz, dwa i będzie z głowy, nie? Tutaj nam już drzewka bardzo ładnie rosną, więc super. Bardzo mi się to podoba, że tutaj taki urodzaj zaczyna nas yy, dosięgać, że będziemy sobie mogli tutaj wszystko mieć pod ręką. No i teraz tak, tutaj mamy krówki. A czy ja mam przy sobie zboże? Mam zboże. No więc słuchajcie, zagonimy sobie krówki w to miejsce tutaj na razie chyba.
Chociaż może lepiej tam przy farmie, no bez sensu w sumie, jakbym miał to robić do góry. Dobra, to najpierw zrobimy zagródkę szybciutko. Cyk, myk, pyk, tu po schodach. I tutaj sobie pykniemy zagródkę. Coś takiego może. I taką, nie wiem, pięć na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć na sześć niech będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo tu jest szósty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, raz i tutaj na dwa wejście. Będzie git. Drugie to sobie zrobimy już na przykład na jakieś inne zwierzaki. Będzie mogło sobie tutaj też być w tym miejscu, na przykład mniej więcej tutaj. I tutaj jest teraz dwa, trzy, raz, no, nie tak, dwa, trzy. Coś takiego. Będzie spoko to wyglądało, jak będzie tak po przekątnej. Tu jest trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj będzie kolejne, tylko nie zrobiłem sobie tych, wiecie, furtki, więc na razie jest bez furtki, ale już jest przygotowane na naszych nowych gości tutaj, którzy kiedyś się tu pewnie pojawią. Yy, dobra, teraz tak, tutaj i tutaj troszeczkę światełka, żeby tutaj krówki się nie bały w ciemności. I idziemy po nasze krówki. Najlepiej jakby były z cztery od razu gdzieś tutaj w pobliżu, ale jak będą dwie, to też się nie obrażę. No gdzieś by... O, tam są przynajmniej trzy i tu jest jeszcze jedna, więc super. Idziemy po nie, tylko muszę troszeczkę uzupełnić sobie moje jedzonko. O, tam też jest y, trzcina, to też zaraz sobie powinniśmy zebrać. Dobra, krówko, chodź. Chodź do mnie, zapraszam cię. Dobra, mamy tutaj pierwszą i jeszcze tamte trzy jak zbierzemy, no to już będzie totalny profit. Musimy kawałek tak sobie no, nadrobić tak dookoła tej drogi, ale mimo wszystko raczej spoczko, jak sobie przejdziemy tutaj. Yy, nawet jest jeszcze więcej tam krów. Spoko, dobra, całą bierzemy zgraję. Hmm, chodź tu krowo. Okej, idziesz. Dobra, tutaj mamy kolejną i tutaj no chodź jeszcze ty też, dobra. Jeszcze jedną. Mamy trzy krowy i tu jest czwarta. Chodź czwarta krowo. Zapraszam cię tutaj do mojej zagrody. Nie powinno być tam tak źle, więc będzie spoko, jak się do nas przyłączysz. Dobra, mamy całą po prostu tutaj gang krów. Totalnie gang krów. Czekajcie, aż spojrzę sobie. Tak jest, mamy krowy. Yy, więc spoczko bardzo. Idą, wow, dobra, nie, to jest za dużo kombinacji z tą kamerą, bo wpadłem do tej wody, one teraz będą tutaj pięć godzin wychodzić, ale trudno, muszą tutaj wyjść. Jedna, druga, trzecia i dawaj czwarta. Czwarta krowo. Jest, dobra, czwarta krowa sobie grzecznie weszła. Yy, teraz tak, musimy zrobić trochę nadrobić, żeby one nie weszły w tą zagródkę pierwszą tutaj, tylko tutaj w tę drugą. Chodźcie, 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 chodźcie. Bardzo ładnie. Tu sobie przymkniemy. No i super. I teraz raz, dwa, I raz, i dwa. I mamy tym sposobem sześć krów, bo dwie malutkie i cztery duże. To jest całkiem dobry wynik, myślę tutaj na dobry początek. Będziemy mieli potem dużo skóry, więc spoczko. No niestety takie tutaj przykre rzeczy, ale to tylko pikselowe krowy w Minecrafcie, to nic prawdziwego, <laughs> nie można tego brać do siebie, bo jejku, byśmy musieli przeżywać, jak w każdej grze byśmy przeżywali jakieś takie straty, to, to nie, to by się nie dało grać w gry w ogóle. <laughs> Masakra. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze tutaj troszeczkę tego drewna, bo jak tu już jesteśmy i jak to wyrosło, to czemu by nie po prostu. Yy, zawsze się przyda, więc będzie spoczko. Jeszcze to tutaj, to nam wszystko ładnie tutaj rośnie, będzie teraz rosło sobie pewnie kilka dni i będziemy mieli fajny zasób tutaj już pożywienia i będziemy mogli tym nawet w sumie pohandlować troszkę, nie? Więc też fajnie. Dla mnie bomba, że tak powiem. No ale dobra, słuchajcie, odcinek już swoje trwa, więc przydałoby się go gdzieś skończyć w którymś miejscu. I ja uważam, że to jest właśnie dobre miejsce, bo zrobiliśmy farmy, zbudowaliśmy taki mały domek tutaj za nami i mamy tutaj zagródkę, więc naprawdę dużo się działo w tym odcinku. Ale to by było na tyle, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolejnych odcinków z Minecrafta i różnych innych gierek. Na razie!